Dzień dobry Państwu, Małgorzata Margac, witam Państwa w programie Kętrzyn Flesz. A oto co przygotowaliśmy dla Państwa w dzisiejszym wydaniu. Dawid Tonojan brązowym medalistą Mistrzostw Polski. Kętrzyński literat promuje nową książkę. Kolejna legenda polskiego rocka zagrała w City Clubie. Opowiemy też o zbliżających się wydarzeniach kulturalnych i sportowych. Weekend trzynastego piętnastego marca upłynął w Kętrzynie pod znakiem bilardowego święta. W piątek trzynastego marca w Bałtyckim Centrum Bilardowym reprezentacja Polski pokonała w towarzyskim meczu Litwę cztery do dwóch. Kolejne dwa dni to Grand Prix Polski Brześć Słomka Ptysiowa Wikpol Tour w pool bilardzie, dziewięć bil oraz Mistrzostwa Polski karambol trzy bandy. Zwycięzcą turnieju Grand Prix oraz mistrzem Kętrzyna został Mateusz Śniegocki z klubu Konsalnet Warszawa. Mistrzem Polski w karambolu został Tomasz Kapłan z Nosala Kielce. Zawodnik Mosir Kętrzyn Dawid Tonojan zdobył brązowy medal.
No, pierwsze dwa mecze no to grałem z drużynowymi kolegami. No to bałem się ich, bo wiedziałem, na co ich stać, ale oba wygrałem jednym punktem, <laughs> także w jednym to w dogrywce. Skończyły nam się podejście, mieliśmy remis i w dogrywce wygrałem z jednym, a potem zagrałem z Adrianem Borowcem z Hadesu Poznań. No i tam udało mi się wygrać jedenaście pięć bodajże. No i potem zagrałem w półfinale z Tomaszem Kapłanem i on zagrał bardzo dobrze i nie dał mi podejść do stołu, można powiedzieć. Nie wybrałem karambolu, po prostu zagrałem w obu, ale bardziej starałem się zagrać w bilardzie niż w karambolu. No ale wyszło na odwrót, no z czego jestem zadowolony, bo no wiadomo, puchar, trzecie miejsce, Mistrzostw Polski, no to znakomity wynik.
Wiek Nowy to tytuł najnowszej książki pochodzącego z Kętrzyna literata Krzysztofa Szatrawskiego. Autor, na co dzień profesor Uniwersytetu Warmińsko-Mazurskiego, spotkał się z mieszkańcami rodzinnego miasta siedemnastego marca w zamkowej siedzibie Miejskiej Biblioteki Publicznej.
Kiedy czas się kończy. Czarno-białe motyle zwijają już skrzydła. Wychodzimy. Pytanie i odpowiedź. Żadnych planów na wieczór. Nie zapomnij o kwiatach i nakarm psa. On tak źle znosi samotność. Drzwi, zamek, światła kurtyna. A cisza taka ponad nami, że słychać kroplę, jak spływa po szybie i nic już być nie musi bardziej niż było, a przestrzeń jeszcze większa niż ptaki mogą pojąć, trzepot ich skrzydeł tonie w błękicie, nawet zwątpienie wstrzymuje oddech.
czternastego marca w sali widowiskowo-kinowej Kętrzyńskiego Centrum Kultury odbył się koncert poświęcony ukraińskiemu poecie Tarasowi Szewczenko. Na scenie wystąpili zaproszeni artyści z Ukrainy i kętrzyńskiej mniejszości ukraińskiej.
Taras Szewczenko to wybitny poeta ukraiński. Można go by, porównując do polskiej literatury, czy do twórców polskiej literatury, porównać do Mickiewicza. Ale jednak Mickiewicz w Polsce nie jest taki popularny jak Taras Szewczenko wśród Ukraińców. W związku z tym, że na Warmię i Mazury w tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym zostali przesiedleni Ukraińcy w ramach akcji Wisła i było to pięćdziesiąt sześć tysięcy osób, oni z tych swoich ojczystych stron przywieźli też tradycję upamiętniania tego poety, poety, który jest traktowany przez Ukraińców niemalże jako ikona, jako świętość. Więc każdego roku w marcu, a urodził się dziewiątego marca, zmarł dziesiątego marca, czterdzieści jeden lat później, takie uroczystości się odbywają i śmiem twierdzić, że co najmniej od tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego szóstego roku, kiedy już zezwolono na działalność organizacji mniejszościowych, w tym przypadku Ukraińskiego Towarzystwa Społeczno-Kulturalnego.
trzynastego marca w Kętrzyńskim City Clubie wystąpiła kolejna legenda polskiego rocka. Tym razem wypełniająca po brzegi klub publika mogła usłyszeć największe przeboje zespołu Róże Europy, w tym oczywiście nieśmiertelny Jedwab.
Ofiaruję mojej dziewczynie z kwiatów w Holandii utkany szlafrok, w którym utonie. Całkiem niezły posiłek błękit. Konsumuję lubieżnie co wieczór w ciepłych dekoracjach pokoju, przy świecach i przy koniaku. A nad sobą mam jej loki. Tak, tylko ona.
dwudziestego pierwszego marca o godzinie dziewiątej na dziedzińcu Kętrzyńskiego Zamku odbędzie się ósmy jarmark wielkanocny Pchli Targ. W programie między innymi warsztaty wykonywania pisanek, palm i ozdób wielkanocnych, kiermasz rękodzieła i regionalnych produktów spożywczych oraz pchli targ, czyli sprzedaż lub wymiana rzeczy z lamusa. Wstęp jest bezpłatny. Kętrzyńscy tancerze zapraszają dwudziestego siódmego marca o godzinie dziewiątej, dziesiątej trzydzieści, dwunastej i trzynastej trzydzieści do sali widowiskowo-kinowej Kętrzyńskiego Centrum Kultury na spektakl Królewna Śnieżka. Bilety w cenie pięć złotych do nabycia w kasie Kina Gwiazda codziennie w godzinach czternasta dwudziesta pierwsza.
Kętrzyńskie Centrum Kultury zaprasza na najbliższe seanse w kinie Gwiazda. W repertuarze na ten tydzień można znaleźć takie tytuły jak SpongeBob na suchym lądzie dwa D i trzy D, Body, Ciało, Disco Polo oraz w ramach kina konesera francuską komedię Samba. Szczegółowe informacje o cenach biletów i seansach można znaleźć na stronie internetowej kina. dwudziestego szóstego marca o godzinie osiemnastej odbędą się pierwsze projekcje w ramach tegorocznej edycji trzeciego Ogólnopolskiego Festiwalu Polskiej Animacji Opla. Bezpłatne wejściówki do odebrania w kasie kina Gwiazda w dniu projekcji od godziny czternastej. dwudziestego pierwszego marca o godzinie dziewiątej w hali Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji przy ulicy Kazimierza Wielkiego odbędą się rolkarskie zawody juniorów do lat czternastu Spring Blue Bear. O godzinie dwunastej w Bałtyckim Centrum Bilardowym przy ulicy Moniuszki w ramach drugiej ligi bilardowej M K S Mosir dwa Kętrzyn zmierzy się z drużyną Green Club dwa Gdańsk. O godzinie czternastej na boisku przy ulicy Kazimierza Wielkiego w towarzyskim meczu piłki nożnej Granica Kętrzyn zmierzy się z Łyną Sępopol. Wstęp na wszystkie wydarzenia jest bezpłatny. To wszystko, co na dzisiaj dla Państwa przygotowaliśmy. Małgorzata Margas, dziękuję serdecznie za uwagę.